To będzie mecz, na który czekali kibice obu drużyn. Prawdziwe starcie tytanów. Czy do tego dojdzie? Zaraz się przekonamy. Witamy wszystkich wieczorową porą. Miejmy nadzieję, że dzisiejszy mecz na stadionie Etihad będzie obfitował w to, co lubimy najbardziej. W mnóstwo bramek i świetne akcje. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania najpopularniejszych ligowych rozgrywek świata. Premier League. Zespół Manchesteru City zmierzy się z Tottenhamem.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Traci tę piłkę bez faulu. Manchester City na połowie rywala. Co zrobią? Do Alvareza teraz. Grealish przy piłce. Piłka trafia do Haalanda. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr. Haaland ruszył, wojna nerwów. I piłka w siatce. Dla strzelca rzutu karnego wykonanie swojej powinności nie było szczególnie trudne.
Już przed strzałem trzeba wybrać stronę, w którą bramkarz się rzuci. Tu źle odczytał ruchy strzelca i był już bez szans. Jedenastka wykorzystana.
Teraz to Tottenham będzie musiał gonić wynik, ale czasu jest jeszcze sporo. James Maddison. Tottenham podchodzi pod pole karne rywali. Popatrzmy. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Grealish przy piłce.
James Maddison. Podanie do Romero. Cristian Romero. Bissouma. James Maddison. Maddison. Sarr. Tottenham buduje obiecującą akcję. Teraz Sarr. Nie dał szans na groźny strzał. Erling Haaland. Haaland. Grealish. Ake. Nie daje sobie odebrać piłki. Zdecydowanie, ale czysto. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Pedro Porro. Kulusevski przy piłce.
Happy birthday to
Dobrze, zablokowany strzał.
Jeffries. Happy birthday from all your friends and family.
Mają teraz szansę na kontratak. Haaland. Teraz Haaland. Podanie i piłkę ma Walker. Teraz Foden. Piłka trafia do Haalanda. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Był faul, ale sędzia nie gwizdże, bo Spurs nadal przy piłce. A jednak nie. Rozlega się gwizdek. Akcja wstrzymana. Rzut wolny. Sędzia gwizdże rzut wolny dla City. Julian Alvarez. Ruben Dias.
Alvarez. Za bardzo się cofają, aż proszą się o wysoki pressing. Nie ma gwizdka po tym faulu. Zastosowana korzyść na rzecz City. Wrzutka w szesnastkę. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Richarlison. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Piłka do Jamesa Maddisona. Piłka do Richarlisona. Może teraz wyrównać? Dobrze poradził sobie w polu karnym. Rodri. Grealish. Podanie teraz do Kovacicia. Grealish przy piłce. Teraz podanie do Kovacicia. Kovacic teraz z piłką. Odważnie blokuje strzał. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Zaczyna się druga połowa. Ciekawe, czy Tottenham ma na nią pomysł. Różnica niewielka, więc na pewno nawiążą walkę. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. Alvarez. No i strata, nie mają piłki. Pedro Porro. Czy uda mu się teraz? Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Jack Grealish. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Spróbują znaleźć wyłom w defensywie. Dobrze, teraz blokowana piłka, ale trzeba się jej szybko pozbyć. Walker. John Stones. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Kyle Walker.
Rodri. Phil Foden. John Stones. Dobrze, teraz Manchester City buduje niebezpieczną akcję. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Grealish. Ake. Nie daje sobie odebrać piłki. Walker. Out po tym wejściu obrońcy. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. City straciło teraz piłkę. James Maddison. Nie daje sobie odebrać piłki. Manchester City traci piłkę. No i teraz Son. Może być szansa. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Cała flanka otwarta. City może tam przeprowadzić atak. O, i to był książkowy odbiór piłki. Son. Foden przy piłce. Przyjmuje Foden. Kovacic. I wraca piłka do Bernardo Silvy. To była co najmniej interwencja spotkania. Brawo! Uratował zespół. Kovacic teraz z piłką. Wyjaśnia sytuację w polu karnym. A było naprawdę groźnie. Pedro Porro. Bissouma. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. To jedna z ostatnich szans dla Kogutów, by poszukać wyrównania. Rzucili się teraz do ataku. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. No, ale obrona dobrze teraz czyta akcję i odcina to podanie.
Chyba możemy pomału pokusić się o ocenę postawy Manchesteru City w tym spotkaniu. Wynik może nie imponuje, ale konsekwentnie dążą do zwycięstwa.
Jestem przekonany, że mają jeszcze tyle sił, aby dowieść to jednobramkowe prowadzenie. Formacja obronna musi być skupiona na rozbijaniu. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Kyle Walker. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Walker. I zabrzmiał ostatni gwizdek. Manchester City odnosi dzisiaj zwycięstwo.
Dobry mecz, dyspozycja i wynik. Czy można chcieć więcej? Fani na pewno zadowolą się tym jednobramkowym zwycięstwem.
Erling Haaland pokazał w tym spotkaniu, dlaczego jest zaliczany do największych talentów piłkarskich na świecie.
Udany występ zasługuje na miano gwiazdy spotkania. Obrona drużyny przeciwnej pilnowała, ale do czasu. Przy bramce dającej prowadzenie po prostu nic nie dało się zrobić.